Dzisiaj przygotujemy tortellini w sosie serowym z brokułami. Potrzebne są tortellini z grzybami, średni brokuł, serek kremowy ze śmietanką, mleczna dolina śmietanka trzydzieści procent, cebula, dwa ząbki czosnku, pieczarki, użyjemy sto pięćdziesiąt gram, przyprawy sól, pieprz, słodka i ostra papryka. Przygotowujemy wodę pod makaron, tortellini, około dwóch litrów wody, pół łyżeczki soli. Umyjemy i dzielimy na różyczki. Następnie włożymy go do garnka i zlejemy wrzątkiem. Brokuł zalewamy wrzątkiem, a następnie solimy pół łyżeczki soli oraz zagotowujemy od momentu gotowania się około ośmiu minut. Brokuł po ugotowaniu odcedzamy i zalewamy zimną wodą. Pieczarki kroimy w paski. Cebulę kroimy w kostkę. Do wrzątku wrzucamy tortellini. Zmniejszamy ogień i gotujemy tak przez około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, od czasu do czasu mieszając. W momencie, gdy makaron kończy się gotować, możemy zacząć smażyć cebulę na rozgrzanym oleju. Gdy cebula usmaży się na złoty kolor, dodamy do niej pieczarki. Do podsmażonej cebuli dodajemy pieczarki. Wyciskamy dwa ząbki czosnku. Dokładnie mieszamy. I w momencie, gdy pieczarki puszczą wodę, dodamy śmietanę, serek oraz przyprawy. Gdy pieczarki puściły wodę, dolewamy dwieście mililitrów śmietanki trzydziestki. Dodajemy serek topiony pokrojony w kostkę oraz przyprawy ostrą i słodką paprykę do smaku, pieprz oraz sól. I wszystko dokładnie mieszamy, aż do momentu rozpuszczenia się serków. Musi zgęstnieć i wtedy dodamy resztę w postaci makaronu oraz brokuła. Gdy sos zacznie gęstnieć, dodajemy tortellini, mieszamy.
I dodajemy brokuł. Wszystko dokładnie mieszamy, zagotowujemy i jest gotowe do jedzenia.